Stefano, dzień dobry. Leży, to nic. Życzysz nam powodzonka?
Chciałam mu ogon podnieść do góry.
Aha. Jemu?
<laughs>
Patrzcie, takie fanty na oko. Kurde, jeszcze młoda para, to da szczęście. Siemandero, kochani, siemandero. Dziki wróciły z Mazur na swoje kaszubskie tereny. Idziemy naprawdę
Brodzić.
brodzić w błotku. <laughs> Także miłego oglądania. Po ochnastu minutach i o dziesięciu krokach. Nie, kurde molek, a ja myślałem monetka. <laughs> A to guziolek. Co?
Z orzełkiem guzika.
Guziki z orzełkiem?
Jednego na razie.
A ja mam bozie. A ja mam bozie. Ale ładna. A z drugiej? A wyczyszczę lepiej, to pokażę. Jak skończysz, pokażesz guziki?
Jeden.
Co?
Dobra, już się mogę pokazać, bo już dokopałem się.
I?
Do pręta stalowego.
<laughs> Prądkujące coś?
No.
<laughs> Aha. O!
To jest chyba... Koronę ma czy nie ma?
A ja nie widzę, czekaj. Aha. No to czy się dobrało dwóch ślepych? Nie widzę. I nawet nie wiem, z której strony patrzeć.
Ja podejrzewam.
Dobra, później ustalimy.
No.
<laughs> Ja już ustaliłem, iż jest to szkaplerz, a guzik będzie w następnym odcinku. <laughs> Patrzcie na to. To jest naprawdę katastrofa, nie? Ja się nie dziwię, że zwyczajny się wkurza, flaming się wkurza. Kwiatuszek. Taka ładna zawieszka. I taka dosyć ciężkowata. O, kurczę. Srebro, nie wiem czy srebro, ale ciężka jest.
A mój dziku siedzi, z Marcinem rozmawia, a ja mam moniaka. A ja mam moniaka typu dycha. Typu dycha pyryly. I jest moniaczek. Moniaczek w grudce. Ha! Srebro? Czyżby srebro? Ha! Waldi! Srebro. Chyba wyczyszczę. I naparsteczek.
Wiem, że na południu się spotkałem, że takie stare poniemieckie cmentarze jednak tak przypisywali.
Ale takie zupełne maleństwo. Nie wiem, to, to nie wiem na co to. Dla dziecka, może do zabawy. I kolejna krągłość. Nie, guziol. E, guzik. I krągłość. I jest krągłość, panie. Eee, pięć groszy. <laughs> Pięć groszy współczesne. Co tam wydziabałeś?
No co mówiłem, tą obrączkę.
O!
Stary pocisk.
Obrączka pasująca dla dziecka, jak ten naparstek.
Tak.
Maszynka do mięsa.
Dwa rodzaje, widzisz, otworów.
Aha. O, na grube mielone i na cienkie.
<laughs> Od razu.
Na tatara. <laughs> A tatara bym wciągnął, kur.
To jest nic ciekawego.
Odznaka. Szpilka była, odpadła. <laughs> Co masz za ten? Łód.
Na oko.
Na oko. Łódka. Dobrze, że taka, a nie te inne.
Chyba albo.
<laughs> No dobra, kochani, my jesteśmy już po. Musimy już robić podsumowanie tutaj w garażu, bo niestety już ciemność w lesie, to sami wiecie, jak to się nagrywa, nie? Także było co było, widzieliście. Było sreberko, była Bozia. Co tam, guzik był jeszcze, kurczę, nasz wrześniowy.
Ptasie obrączki.
Ptasie obrączki. Tak dla nas było petarda, nie? Także jak wam się podobało, to pamiętajcie, czarne kciuki, subskrypcje i na koniec
Poz pozdrowienia dla pani Ady z hotelu San Bruno.
w Giżycku za, za opiekę nad Waldim, bo ja nie byłem.
W Giżycku.
I jeszcze za naszymi żonkami, nie?
No. Też, no.
No, dziękujemy serdecznie. Trzymajcie się do następnego.